Dźwięk dzwonków przy saniach zastąpił ryk motorów. Sieradzcy motocykliści, tak jak ich koledzy w całej Polsce, postanowili dać dzieciom trochę radości. Przebrali się w stroje Mikołajów, by rozdawać prezenty i słodycze. Sieradzanom akcja bardzo się spodobała.
Bardzo fajnie. Bardzo mi się podoba, to jest bardzo potrzebne. A, y, Byłam bardzo zaskoczona, jak wyszłam.
No fajne są.
Fajnie wyglądają.
Tak.
Co, i to dresy zawsze są, są...
Fajne motory.
Sieradzcy motocykliści chcieli zmienić nastawienie do miłośników jednośladów. Nie chcą kojarzyć się tylko z szaleństwami na drogach, bo większość z nich jeździ bezpiecznie. Mikołajowa akcja ma pokazać, że mają wiele do zaoferowania mieszkańcom Sieradza, zwłaszcza tym najmłodszym.
No chcieliśmy pokazać się po Sieradzu troszeczkę i naszym dzieciakom miejscowym tutaj pokazać, że, że są motocykle i są nawet Mikołaje na nich. No i jakieś też tam mamy dla nich, nie wiem, słodycze. Figloraj nam zafundował dla dzieciaków naszych z miasta e, darmowy pobyt w Figloraju.
To tylko jedna z atrakcji, które podopiecznym Domu Dziecka w Rafałówce przygotowała sieradzka grupa motocyklowa Skazani na Bluesa. Na dzieciaki czeka między innymi pyszna pizza i zabawa na kręgielni.
W okresie świątecznym każdy potrzebuje jakiejś bliskości, wiadomo, dzieci w domach dziecka. Yy, oczywiście mają dużo serca od opiekunów, dużo miłości, ale ten kontakt z, z innymi jest też dla nich bardzo potrzebny, dlatego nasza dzisiejsza akcja Mikołaje na motocyklach. Yy, ta akcja odbywa się tak naprawdę w dniu dzisiejszym w całej Polsce. Największa yy, rzesza motocyklistów przyjeżdża do Gdańska. No wiadomo, dla nas jest to zbyt dużo kilometrów, ale pomagajmy dzieciom na naszym terenie, swoim. Jesteśmy motocyklistami sieradzkimi, dlatego akcja tutaj w Sieradzu.
Mikołajów na motocyklach czekało w Rafałówce gorące przyjęcie. Dzieci nie mogły się doczekać nie tylko prezentów, ale przede wszystkim wspólnej zabawy. Właśnie tego zainteresowania potrzebują najbardziej. Choć i zebrane przez motocyklistów tysiąc dwieście pięćdziesiąt pięć złotych na pewno się przyda.
Bardzo dziękujemy za okazany gest dobroci. Cieszymy się, że takie akcje są organizowane, ale taka placówka nasza istnieje cały rok. Tutaj są dzieci i cały rok potrzebujemy i czekamy na, na wsparcie, okazaną pomoc ze strony darczyńców.
Mamy jeszcze tak. Macie zaproszenie do pizzerii K dwa.
Bardzo dziękujemy.
Wszystkie dzieciaki pojadą sobie na pizzę. To jest jedno. Zaproszenie do Figloraju.
Ale duże też?
Też będą. Proszę bardzo. I yy, kręgielnia w Sieradzu zaprasza też tak samo wszystkie dzieciaki. Yy, Marek Szczęśniak zawiezie was i przywiezie na miejsce. Tylko ustalimy sobie termin jakiś. I to jeszcze macie od nas.
Wstańcie, pasterze, Bóg się wam rodzi. Czym prędzej się wybierajcie, do Betlejem pospieszajcie, przywitać Pana.
Prędzej się wybierajcie, do Betlejem pośpieszajcie, przywitać Pana.
Oczywiście emocje budziły też motocykle. Dzieci są jeszcze za małe, żeby na nich pojeździć. Na razie tylko oglądają. Dużo śmiechu było natomiast przy próbach jazdy na małych motorkach. Zawsze to jakiś początek. Sieradzka grupa motocyklowa Skazani na Bluesa zapowiada, że to nie będzie ostatnia akcja skierowana do dzieci.